Ania Kulej T V Reklama, ze mną Patryk Kryla. Cześć.
Cześć.
Jesteśmy po gali M M A V I P, walcz i pomagaj.
Dokładnie tak.
Jak Ci się podobało i, i oceń e, całą galę, czy coś Cię zaskoczyło, które walki, e, jak to w ogóle cała organizacja e, wyglądała, czy, czy to było cięż, ciężkie w organizacji?
Jeżeli chodzi o samą galę, świetnie uważam, że wypadła. Jest przede wszystkim zorganizowana w najlepszym miejscu, jakie mogliśmy do, do takiej gali wybrać, czyli zamek, zamek w Ogrodzieńcu.
Jest przepięknie.
Pierwszy raz też robimy imprezę w plenerze tak naprawdę, ponieważ e, głównie jakby pochodzimy z ramienia Silesian M M A, czyli gali dziesiątej, dziesięć edycji zorganizowaliśmy gal profesjonalnych. Teraz przeszliśmy w galę, dzięki której zbieramy środki jakby na szczytny cel dla Tysona, który, który jest jakby mistrzem M M A w Polsce i za granicą w Europie. E, I zbieramy na niego pieniądze, żeby mógł wylecieć do Stanów Zjednoczonych.
I to jest w tym najpiękniejsze. A które y, walki Cię najbardziej y, zaskoczyły?
No chyba ta najbardziej social medialowa, tak? Czyli właśnie przede wszystkim e, Fericze. <laughs>
A spodziewałaś się, że się tak szybko się skończy?
Wydawało mi się, że tak, ponieważ wcześniej Taxi Złotówa tydzień wcześniej e, walczył na naszej gali, na Silesianie i już dosyć mocno miał obitą tą nogę przy ostatniej walce. I właśnie obawiałem się tego, że pierwsze, pierwsze mocniejsze uderzenie, czy jakiekolwiek, na pewno nie zregeneruje się w przeciągu siedmiu dni.
Kontuzja.
Kontuzję, dokładnie. To, co jest normalne w tym M M A.
A walka dziadka, co myślisz o niej, o niej walczyć w takim wieku?
Jezu, była genialna. Była genialna, pełen szacun dla niego. Ja bym się bał e, wyjść w takim wieku.
Zwłaszcza, że miał tak tyle młodszego przeciwnika.
Tak, zdecydowanie. Prze-, przeciwnik był dużo młodszy i zwinniejszy i wszystko, ale bardzo, bardzo fajna walka, bo wiem, że dziadek sam bardzo chciał wyjść do tej gali, chciał jakiegokolwiek zawodnika, e, no a zawodnik, y, pomagał mu w tym, w tym, tej jego realizacji tak naprawdę, więc to było fenomenalne.
A jakie plany na przyszłość?
No gala dwa, na pewno gala druga, mamy już zaplanowane miejsce, jest to godzinę od Ogrodzieńca, tak mogę tylko tyle zdradzić.
A, tylko tyle.
E, kolejna, kolejna gala na pewno też odbędzie się oczywiście. E, jeszcze nie wiemy, czy, czy tym celem oczywiście dalej będzie Tyson, czy to będzie coś innego. Natomiast na pewno, na pewno dalej chcemy robić charytatywne gale, w których, e, no, będą uczestniczyły nie tylko, nie będą uczestniczyć ró-, tylko zawodowcy, ale również, e, powiedzmy osoby freak fightowe, tak?
A wiadomo kiedy?
Wiadomo, mamy już potwierdzoną datę, mamy miejsce, natomiast myślę, że tutaj nie chciałbym się rozpędzać. Na pewno będziemy, obserwujcie przede wszystkim naszego Instagrama, Facebooka, e, Gala V I P oraz stronę gala V I P kropka p l. E, na pewno tam wszystko się pokaże.
Tam wszystkie informacje będą.
Dokładnie tak.
Zapraszamy do śledzenia. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki bardzo.